Witam, tutaj Wichu jeden dziewięć dziewięć trzy, a to jest Minecraft osiemnaście. W tym odcinku pokażę wam parę rzeczy. Pierwsza rzecz to jest to, że w tym odcinku ustawimy reaktor nasz, ponieważ, ponieważ już nie mamy prądu, a to co mam tam, to słoneczne główienko, to nie nadąża po prostu, nie wyrabia. Druga rzecz, wyszły już poprawki do tych modów szybko, bardzo szybko wyszły, bo już na drugi dzień były. <laughs> I w kolektorze się pojawia takie coś. To jest target block, czyli jeżeli na przykład ustawimy tutaj, że chcę, no szybko, wszystko, wszystko wyjmiemy. O. Na przykład dajmy redstone i chcę na przykład, żeby y, otrzymać tylko, tylko, tylko na przykład proch. To tu kładę i wtedy kładę na przykład ten redstone i on y, na proch się zmieni. Zamiast tam na węgiel, potem z węgla na glowstone i tak dalej, i tak dalej. Mnie interesuje, mnie interesuje glowstone. <laughs> Wow, lag, dobra. O, ojej, dobra. Yy, mamy, weźmy glowstone. Ja chcę, żeby wszystko się zmieniało na glowstone. A, lag. Kurczę. Dobra. Yy, tak więc yy, redstone się zmieni na glowstone, to oczywiście to trochę trwa. I na przykład glow, glowstone dust się szybciej będzie przerabiać. Ale nas to nie interesuje. Kładziemy tu wszystko. Te nie. Dobra. Ehm, no, taka mała zmiana. Tam nic nie zostało zmienione. Druga rzecz. Drugą rzeczą jest to, że tutaj dodałem dwie skrzynki, bo miejsca nie mam. <laughs> A kolejna tutaj widzicie, ustawiłem sobie taki mały, taki mały warsztacik, dosyć, dosyć, dosyć. Złote kable są, widzicie, już nie ma tu transformatora, bo nie potrzeba. I widzicie, prądów nie mam wcale. E, mimo że jest słońce, jest tutaj, ale to nie, nie wyrabia, po prostu nie wyrabia. Ym, I tu mamy tak, Singularity kompresor do stu tysięcy giblów. Giblów? Tu tak samo. Tu do szybkości centrifuge extractor, tak samo macerator do szybkości i induction furnace sto procent heat. No.
Tak więc teraz na przykład jeżeli tu włożę do węgiel do maceratora, to bardzo szybko się zmieni w ten. Ale widzicie, prądu brak. Nie nadąża i teraz zwalnia, po prostu zabrakło prądu. Miga. <sighs> Tu też już tak nie wyrabia to wszystko. Dobra. Dlatego potrzebny jest właśnie nasz kochany, yy, nasz kochany, nasze kochany, nasz kochany reaktor. Yy, jeszcze jedna rzecz. Zanim zaczniemy ustawiać reaktor. Yy, zostało poprawiony Philosopher's Stone, teraz już fabryka redstone na dole działa. Oraz naładuję to, więc mogę teraz transmutować cobblestone. Wtedy tego nie mogłem, teraz mogę. No. Tak samo dirt i tak dalej. Oczywiście to mało energii ma w sobie. <laughs> Okej. To chyba na razie tyle. Yy, no to może jeszcze tylko ustawmy. Mam tu parę diamentów. Bo zrobiło się... O, dziesięć diamentów. Ładnie. Ekstra. Kable, potrzebne kable, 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 kable. A, bla, bla, bla. O, pokażę wam coś. Te płytki były potrzebne mi. Yy, tylko nie znajdę. Hmm. O, są. Te były płytki mi potrzebne. Dużo, dość dużo. One, widzicie, dosyć kosztują. I te. No. Tak więc to wszystko mam przygotowane. No to więc y, zróbmy już to. Aha. Dobra, na dole to z-, pokażę. Nie, nie to. Dobra. Jest reaktor. Oczywiście nie działa. Pusty, prawie. Tu mam skrzynkę z tym, z tym co będę potrzebował. E, tak więc reaktor dzieli się na sześć typów. Jest można zrobić reaktor M K jeden, M K dwa, M K trzy, M K cztery, M K pięć oraz breeder. E, breeder, można powiedzieć M K pięć to jest breeder. No, breeder służy na tym, na takiej zasadzie, że grzeje się specjalnie reaktor do granicy i wkłada się tam izotop, yy, izotop i on wtedy się jakby, nie wiem jak to powiedzieć, Wiecie, o co chodzi. Nie, nie wiecie, o co chodzi. A, jakby to powiedzieć. <laughs> Regeneruje się? Nie. No, nie wiem. A po co mam to? My jesteśmy, te, my teraz zrobimy reaktor M K, M K jeden albo dwa. Nie wiem, jak chcecie. M K jeden reaktor nigdy nie wybuchnie. On może być włączony cały czas, ponieważ chłodzenie będzie, yy, dawało radę. M K dwa, na przykład yy, taki reaktor M K dwa jest, który może być włączony godzinę i trzydzieści minut, zanim będzie potrzebował yy, ostudzenia. Tak więc nie wiem, zrobimy może M K dwa? No, czemu nie? Daje dosyć dużo prądu, powiem. To cięcie zrobię, sprawdzę na stronie, bo ponieważ ja ustawienia na pamięć nie znam. Yy, szybko sprawdzę. Yy, dobra. Jednak zrobimy reaktor M K jeden, ponieważ daje sześćdziesiąt E U per tick na ten oraz po prostu będzie trzeba tylko wymieniać pręty paliwowe i to wszystko. Nie będzie trzeba wyłączać, żeby chłodzić. Chyba że coś by się stało, jak na przykład, nie wiem, coś by się nam, wiecie, przypaliło czy coś. Tak więc, żeby zrobić ten reaktor, musimy ustawić to w ten sposób. To tak. Mm, pierwsze dwa tak. Tak. Mm, tak. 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 Widzę, że mi zabraknie tego. Się dorobi. Mm-hmm. Nie tu. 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 Eee, tu. Weźmy uranowy. Tu. Te. Zabrakło mi trochę tych. Uran będzie, w pręty będą w tym miejscu. W tym. Tu. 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 Yy, tu. I tu. Yy, tak. Teraz jeszcze płytki weźmy. To są te, które rozprowadzają ciepło. Więc tu. Yy, tu.
Tak. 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 Chyba zabraknie. Ojeju. Zabrakło? Tak. Będzie trzeba dorobić. Mhm. Weźmy, doróbmy to najpierw. Idźmy na górę. No i to jest tak fajnie, bo po prostu wkładam tu. O, raz, dwa, raz. Bierzemy. Bierzemy. Bierzemy, bierzemy, bierzemy. Okej. Okay. Jak to się robiło? Ja już wiem, dobra. Tylko potrzebujemy, potrzebujemy tego. Oraz, oraz, oraz tego. Oraz tego. Mhm. Ile tam zabrakło? Nie wiem. Cztery? Może gdzieś tak. A zróbmy cztery. Cztery te. Albo pięć. O, tak na wszelki wypadek. To tu, to tu. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Cztery. Dobra, mamy cztery. Jeszcze zabrakło ee, tych zwykłych. Kurczę. No nic, to może, może cztery jednak wystarczą. Nie wiem. Zobaczymy. O, i przy okazji, jak mam tyle diamentów, zrobimy ten Super M F S U. Yy, to jest ten najlepszy. Dobra. Co on bez tego zrobił? Um. O, patrzcie, prądu nie ma. Za chwilę zacznie zwalniać. Jest noc. O, zwalnia. Czekajcie, prześpię się, żeby słońce było. No. Nie ma energii, po prostu nie nadążę to. Bo to musi jeszcze to utrzymać. Tutaj już też widzę, kończy się. Oj, źle się dzieje. Dobra, idziemy z tym, co mamy.
To było tu. E, tak więc e, to tu musi być. To tu, to tu. Tu płytka. To tu. Ty, chyba to są wszystkie płytki, jeszcze tylko tu. Tak. I tylko trzy te. Tak, jeszcze jedna, zabrakło jednej, jednego, jednego, kurczę. I można uruchomić reaktor, bardzo fajnie będzie działać. Gdzieś mam ten E U Reader? Nie, nie mam. Um, kurczę, zwalnia. Wyłączmy na chwilę to i to. Jeszcze coś wyłączmy. Tu ja zrobiłem ten pochodnie, żeby to zawsze było aktywne. Teraz? No skacze tak, kurczę. O, przyspieszę. Dobra, teraz włączmy. Nie to. No. Ach, ten prąd. Przyda się bardzo. Jedno zabrakło, nie? Nie wiem. Chyba ja. Weźmy drugi jeszcze na wszelki wypadek. Okej. Weźmy te pochodnie z powrotem. Żeby to jakoś tam daje radę, nie? Okej. Weźmy tutaj dziurę tą zakopmy. Dobra. Co to chciałem? Aha. Jeszcze zanim pójdziemy na dół, pokażę wam coś. Yy, są takie kable. Fajne. Yy, za pomocą diamentów je też się robi. To, to się nazywa... W, o, jest. W Glass Fiber Cable. Jak widzicie, yy, dosyć drogie to jest, ponieważ żeby zrobić trzeba... Albo można wykorzystać srebro, albo redstone. Srebro, więcej kabli, ale skoro że mamy, nie mamy srebra, mamy redstone, wykorzystamy redstone, mamy diamentów przecież. I szkło jest potrzebne. To gdzie mam szkło? Tu. To są bardzo, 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 da, bardzo, bardzo dobre kable. Pip, pip. Pip. E, tak więc je się robi w ten sposób. Tu.
Potrzebujemy tych kabli, ponieważ y, przy reaktorze to naprawdę... Aha! I te kable mogą y, przenieść energię o wartości pięćset dwanaście E U na tick, a tamte y, z Refined y, Iron, te takie grube, żelazne, one mogą dwa tysiące czterdzieści osiem mieć w napięcia. Wtedy się pomyliłem, bo powiedziałem chyba pięćset dwanaście. Nie jestem pewny. Okej, zróbmy. trzydzieści dwa tych kabli mamy, kurczę, mało. Ale one są super. Do reaktora w sam raz. Okej. Puszczmy ostatni. Yeah! Reaktor skończony, jeżeli chodzi o ustawienie. To jest... Może włączmy go? Ładnie. Pięknie. Dobra. Mm, wyłączmy go. Teraz chcę tutaj ustawić, zrobić jakieś takie coś, żeby tam w górę szło. Tu nie. To jest... Może zrobimy tak. Um. O. Okej, zabrakło klucza mi. Pójdę po klucz. No wiem, że schody to mam zrobić, no. Muszę zrobić schody. <laughs> Kiedyś zrobię. Um, klucz był tu. Ui. Mm. Hop. Okej. Ten złoty kabel może zostać. Ale nie może być taki długi. Bo będzie, będą straty po prostu. Tu pociągniemy yy, kabel. Może być to połączone? Jakoś tak może, ale nie jestem zwolennikiem podłączania takich, takich kabli. Wiecie co, jednak yy, odmyśl, odmyśliłem się i zrobię tutaj fiber. Po prostu. Będzie lepiej. Okej. Okay. One mogą być dosyć długie, bo mają małe straty w prądzie. Energii. Hmm. Gdzie tu to dać? Może dajmy to tak. Um.
I tu będzie M F S U. Weźmy to, zakopmy. Ok. Tu się postawi M F S U. Jak się robiło M F S U? Nie pamiętam. Za chwilę sprawdzimy. Mm. Hmm. Ok. Potrzebne są lapotron crystal. To jest pewne. Aby zrobić lapotron crystal, się robi je tak, a tutaj mamy M F S U. I to się robi dosyć, dosyć, dosyć ciężko. I drogo, bardzo drogo. Hmm. Dobra. Potrzebujemy raz, dwa, trzy, sześć tych kryształów czerwonych. Nie mam znowu diamentów. Ale za to mam... O, alchemical. Yy, to. Naładujmy. I przetransportuj, przes-, przetransmutujmy alchemical coal. Jeszcze raz. O, więcej żeby tego. Jeszcze więcej, jeszcze więcej. Albo mm, to by musiało być więcej. Mobius Fuel. Mm, na diamenty. Okej. Mamy więcej diamentów. Jeszcze zostało dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt E C, więc bierzemy diamenty. Tu już zabrakło na diament. Może dorób, do, dołóżmy czegoś i będzie na diament. Nie dołożymy za ka-, kamieniem. Czy za mało. Co by tu dołożyć na diament? E, o, już wiem, tak. O, jest. tysiąc pięćset trzydzieści sześć. Tak więc tysiąc pięćset trzydzieści sześć to jest jeden diament. Okej. Okay. Zróbmy teraz sześć tych. Cztery. Aha, to się nie stakuje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie ma miejsca. Wywalmy to. Wywalmy to. Dwa, cztery, pięć. Nie, jest sześć, dobra. Um, Dobra. Potrzebujemy jeszcze tych, tych zwykłych, nie, tych zwykłych yy, circuit, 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 o, circuit, circuit, circuit. O, tego to, to też się przyda. A gdzieś to circuit było. Tu jest trzy. Za mało. O wiele za mało. Nie było więcej? Patrz, tu jest Eulizer. <laughs> e, mhm, tu nie ma. Kurczę. No nie mam tego, kurde. Bym musiał zrobić, dobra. To zróbmy. Może zrobię tu małe cięcie, jak to zrobię, to ten. Dobra, mam, yy, mam, mam, to mam. Tak więc to się robi w taki sposób teraz. Tu dajemy lapisy. Yy, to jest to. Tak. I kładziemy tu po prostu lapatron krystale. O, o, o. Dobra, teraz jak się robiło M F S U? Advanced mam, Advanced Machine Block się zrobi. Ponieważ mam rzeczy potrzebne do tego. Potrzebujemy tego i tego. Machine mamy tutaj. O. Tak się robi właśnie Advanced Machine Block. Kładziemy dwie Advanced Alloy oraz Carbon Plate. Czyli co było potrzebne? To, to, aha. To więc tu kładziemy M F I, Advanced Circuit tutaj i po bokach dajemy Lapatron Krystale. I mamy M F S U. Gdyby mi to wybuchło, to by była wielka strata, naprawdę. O jest, o Boże, o, taka strata, że w szoku. Tak więc to nie tu. Ładnie działa? Działa, pięknie. Widzicie? Dobra. Mm. Połóżmy to tu. O. Tak więc to jest M F S U. Jak widzicie, jest out pięćset dwanaście, czyli to jest napięcie wysokie. Jest jeszcze bardzo wysokie. I mili-, dziesięć milionów pomieści E U. No.
Tak więc może włączmy. Widzimy, y, rośnie teraz. I może w, w, ten, weźmy e-reader. E-reader, e-reader, gdzie to było? Było to, nie? No, ludzie. O, tu jest. Widzimy sześćdziesiąt daje. Mm, tak, sześćdziesiąt na tick. Elektrownia słoneczna. Elektrownia słoneczna daje o wiele, wiele mniej, ponieważ elektrownia słoneczna daje, już wam mówię ile. Oczywiście są inne ustawienia reaktora, może być, jest takie nawet ustawienie, co daje dwieście E U na tick. Ale to jest przecież szalone. <laughs> Weźmy się prześpimy i może już skończymy ten odcinek. E, tak więc tyle daje właśnie energia słoneczna. Czemu tak się waha? Aha, ponieważ to idzie stąd tutaj. Jak widzicie, tu macie stabilną. Ile idzie? Nie, tu macie stabilną. O. dziewięć. dziewięć E U na tick dostaje z elektrowni tylko słońce słonecznej, a z atomowej mam sześćdziesiąt na tick cały czas, dwadzieścia cztery na siedem. Pięknie, ale trochę mnie to kosztowało, żeby to zrobić, więc mm, coś za coś. Aha, jeszcze muszę ten kabel pociągnąć tutaj, ponieważ... Zresztą wiecie co? Pokażę wam przy okazji jeszcze jeden sposób przenoszenia energii. Możemy energię przemieścić w taki sposób, że wezmę tu Energy Crystal, zejdziemy w dół do reaktora tego. A, ładnie. I teraz po prostu weźmiemy tu, naładujemy ten kryształ. On się trochę poładuje. Tak więc już widzicie, kryształ się prawie naładował. Mhm. No i on ile pomieścił, nie pamiętam. Ile mieścił. Ale dużo w miarę. W miarę dużo mieścił, więc yy, nie ma z tym problemu. Teraz po prostu ten kryształ naładowany dam tutaj. I rozładuję go. I o wiele, wiele fajnie energii. Mm, fajnie przetransportowałem energię kryształem energii. No. Lapatron więcej oczywiście mieści. Lapatron chyba milion w jednym krysztale. A tutaj ile będzie? sześćdziesiąt... sto tysięcy. Tak.
Chociaż nie, siedemdziesiąt tysięcy? Nie wiem nawet. sześćdziesiąt tysięcy. Ja wiem, że tu jest sześćdziesiąt tysięcy, ale tak myślałem, bo ponieważ to cały czas działa, więc po prostu mogło już zabrać nieco. Tu wszystko działa, wszystko działa pięknie. O, tu się napędza już. Dobra, super. Aha, to jest elektrolizer. Jeżeli tu włożymy elektrolizer, tutaj, to on będzie powolutku yy, elektryzował tą wodę. Yy, jedną zasadą tego jest, żeby było obok, yy, obok M F I. Ale on widzę, coś tak nie, nie elektryzuje teraz, nie wiem czemu. Ciekawe. Dobra. To chyba wszystko wtedy w tym odcinku. Hmm. Query już nie ma oczywiście. Tam resztki zostały. <laughs> Bo to rozbieram teraz i będzie inne miejsce. Okej, to wtedy będzie na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam i na razie.